Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zaistniała taka pewna okoliczność, a mianowicie miałem zrobić cięcie, pojechać po widły do bel na gospę. Niestety oprócz cięcia wyłączyłem O B S a. Dlatego ten odcinek pojawi się tego samego dnia co ten poprzedni, który nagrywałem przed chwilą, gdyż jest to jedna ciągłość, a po prostu nie będę już tego montował w jedno. Także w tym odcinku zaczniemy sobie owijać to trawę w bele. Potem zwiozę je na gospę, gdyż jak mówię, kiszonka jest w tym momencie towarem bardzo deficytowym. Wyszło łącznie jedenaście bel trawy. No tamtej pierwszej beli nie liczę, no bo to była bela z sianem, bo tam pozostało jeszcze siano w prasie, dlatego tej beli po prostu nie będę liczył. Ale wyszło jedenaście kostek bel trawy, dlatego myślę, że zapasy na ten rok, na tą zimę, na ten sezon mamy zrobione. Nie wiem, jak to wyjdzie z poprzednim sezonem, następnym sezonem, bo tak jak wspominałem już w kilku odcinkach wcześniej, ten sezon był bardzo deszczowy. Był bardzo deszczowy do tego stopnia, że praktycznie dopiero jak było późne lato, to mogłem sobie na spokojnie skosić trawę tak, żeby mi zdążyła wyschnąć na siano. Bardzo dużo padało. Ogólnie pogoda była bardzo taka zimna. Temperatury, temperatura gleby była wręcz niekorzystna do pewnych siewów, dlatego też nie zrealizowaliśmy tego, co mieliśmy w planach. Przynajmniej ja nie zrealizowałem. Ale mówię, zobaczymy, jak to się dalej wszystko potoczy po, w przyszłym sezonie. Możliwe, że jest to po prostu konsekwencja tego, że w trakcie sezonu po prostu przestawiłem mu Seasons na tryb dziewięciodniowy, a nie do tej pory jak był sześciodniowy. I możliwe, że to jest po prostu konsekwencja tego, co, co, co zrobiłem. Dlatego na spokojnie nie traktuję tego sezonu jeszcze jako e, e, miarodajnego. Po prostu traktuję go jako taki e, luźny, bez, że tak powiem, jakichś e, konkretnych statystyk. No bo jeżeli sytuacja się powtórzy również w przyszłym sezonie, to zacznę się zastanawiać, jak ten problem rozwiązać. Na chwilę obecną hmm, częściowo zamierzony plan został zrealizowany, dlatego też nie jestem jakoś bardzo zniesmaczony tą sytuacją. No ale mówię, zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. W planach mamy jeszcze w tym sezonie, mam zamiar zrobić odcinek ze żniw soi, bo ona lada chwila, że tak powiem, będzie już gotowa do zbioru. Na buraki cukrowe trzeba będzie poczekać do środkowej części jesieni. Po drodze mamy jeszcze jedną niespodziankę, która po prostu wyniknęła w trakcie tego sezonu. I jest ona właśnie głównie wynikiem tego, że pogoda była taka, jaka była, a nie inna. Ale jeżeli chodzi o kwestię tej niespodzianki, to będzie oddzielny odcinek z tego. Także zrobię na spokojnie materiał. No i cóż, trawa praktycznie owinięta. Tam zostały chyba jeszcze trzy kostki. Muszę się zastanowić, jak ją zwieść tak na spokojnie na gospę. A przede wszystkim muszę się zastanowić, gdzie tą trawę składam, gdzie tą kiszonkę będę składował. Na chwilę obecną mamy to, co tutaj owinąłem, plus to, co jest w silosie, tam jest około dwudziestu tysięcy litrów. E, tak na szybko licząc, to jest, jeżeli chodzi o kwestię zapotrzebowania na paszę, to jest w granicach jednej trzeciej całości. Także tutaj sobie ta owinięta trawa ładnie leży. To jeszcze nie jest kiszonka, bo przypominam, że w modyfikacji Seasons jest ta e, różnica, że normalnie w farmingu po owinięciu to już by była kiszonka, natomiast tutaj musi sobie tę e, tą jedną porę roku przeleżeć, żeby się ta trawa ukisiła. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to ja się z wami już pożegnam. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, żeby nie przegapić żadnych nowości na kanale. I widzimy się w kolejnych materiałach z gry Farming Simulator dziewiętnaście, jak również z innych gier. Trzymajcie się, cześć.